Słuchajcie, jesteśmy tutaj u mnie w domu, na altance, piję sobie kawkę, przeglądam dokumenty. Dlaczego? Dlatego, że zdecydowałem się Wam opowiedzieć o fotowoltaice. Czy warto ją mieć, czy nie warto. Nagrywałem chyba dwa razy filmik o tym, że montuję, jak się ona sprawuje po trzech miesiącach i obiecałem, że w końcu, kiedy będę miał pełne rozliczenia, pełny obraz tego, co się dzieje, opowiem, jak to rzeczywiście wygląda. A więc tak, decyzja była słuszna. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zacząłem analizować rynek. Wtedy ta fotowoltaika, firmy, które montowały fotowoltaikę, rosły jak grzyby po deszczu. Natomiast analizując historię tych firm, które montowały, okazuje się, że to były firmy, które w większości powstały dzisiaj po to, żeby zarobić kupę szmalu, zamontować w jakiś sposób, lepiej lub gorzej tą fotowoltaikę, zarobić pieniądze i tyle, a później ktoś się martwił, później te firmy się gdzieś likwidowały, natomiast zacząłem grzebać głębiej, no i znalazłem firmę w Łodzi, Atum Energy, e, która jedna z pierwszych e, montowała fotowoltaiki. Zresztą od wielu, wielu lat siedzieli na dachu, bo wcześniej e, kolektory e, słoneczne do, takie do podgrzewania wody. Jeżeli mylę, mylę się tutaj z terminologią, to sorry wielkie, dlatego że nie do końca się na tym znam. Ale siedząc w branży motoryzacyjnej, pracując przy samochodach, wiadomo jest to, że musi to być bardzo, bardzo dobrze zrobione, tak? Żeby to było bezawaryjne, bo jeżeli mamy jakieś urządzenie, które ma działać tak jak samochód, chcemy mieć hamulce zrobione dobrze, a nie tylko wymienione, prawda? Dobrze naprawioną skrzynię, turbinę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlatego postanowiłem, że będę szukał firmy takiej, w której będę miał duże prawdopodobieństwo, że będę zadowolony z tej instalacji, ona będzie w miarę bezobsługowa. Udało się znaleźć. Jestem zadowolony. Także dziękuję całemu zespołowi Atum Energy, dlatego że a poza tym, że zrobili kawał fajnej roboty, że ten dach nie przecieka. No, u mnie fotowoltaika jest na dachu, czyli musiała być kręcona do całej połaci. Bałem się, że może ktoś gdzieś zrobi dziurę więcej, nie trafi wkrętem, że ta fotowoltaika będzie pracować, bo to jest kawał, kawał tego dachu. Natomiast jest wszystko super, nic się nie leje, e, wszystko się pięknie trzyma, mimo zimy, mimo śniegu, mimo różnych innych rzeczy. Natomiast słuchajcie, nie znam się na samej e, terminologii, samej e, technice, wiem, co fotowoltaika ma dawać. Co ona mi daje, bo na pewno czekacie e, po tej mojej gadce, e, czy zarobiłem, czy zyskałem, e, czy nie zyskałem. Zarobiłem jest chyba złym słowem, ale czy zyskałem? Średnie moje miesięczne wydatki za prąd, zanim zamontowałem fotowoltaikę, to między dwieście pięćdziesiąt a trzysta złotych, czyli średnio powiedzmy te dwieście osiemdziesiąt złotych, czyli około trzech tysięcy złotych rocznie.
Po pierwszym miesiącu e, fotowoltaikę zamontowałem w sierpniu. Po pierwszym miesiącu mówię, kurczę, miesiąc wyprodukowała fotowoltaika energii tyle, ile zużywałem przez dwa miesiące. Czyli trzeba coś z tym zrobić. Jeszcze nie miałem rozliczenia rocznego, także nie wiedziałem. Zaraz Wam rozliczenie wtedy roczne pokażę, e, bo ono jest od września do końca sierpnia. Czyli tutaj końcem sierpnia przyjdzie kolejne. Postanowiłem zainwestować w klimatyzatory z funkcją grzania, czyli tak, z taką funkcją pompy ciepła, po to, żeby w te dni, kiedy się nam robi w okolicach pięciu do dziesięciu stopni na plusie, zera, nawet minus jeden, minus dwa, żeby mógł grzać w domu właśnie klimatyzatorami, które pobierają prąd. Czyli tego energii zacząłem zużywać o wiele, wiele więcej. Jak się zamknął rok? I zobaczcie, tutaj mamy okres od jedenastego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego zero ósmego dwa tysiące dwudziestego drugiego. I teraz ilość energii elektrycznej pobranej sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć, a ilość energii wprowadzonej osiem tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. Czyli wyprodukowałem więcej niż zużyłem. Natomiast pamiętajmy o tym, ja się rozliczam na starych zasadach jeszcze, natomiast pamiętajmy o tym, że płacą mi około zero przecinek siedem chyba wartości kilowatogodziny. Także za cały rok od, tutaj proszę zobaczcie okres, od jedenastego zero dziewiątego dwa tysiące dwudziestego pierwszego do trzydziestego pierwszego zero ósmego dwa tysiące dwudziestego drugiego zapłaciłem sto siedemdziesiąt osiem złotych sześćdziesiąt groszy, czyli dwa tysiące osiemset, tak licząc średnio, mniej niż płaciłem wcześniej. Natomiast uwaga, zapłaciłem tutaj coś, ale wcześniej wspomniałem, że zamontowałem klimatyzatory, zmieniłem oczywiście kuchenki, jakieś takie różne bzdury, po to, żeby wykorzystać ten prąd, który produkuję, żeby go nie oddawać tego prądu za darmo, żeby go nie wbijać na siłę w sieć. I teraz uwaga, co spowodowały klimatyzatory z funkcją grzania? Że średnio za gaz, gdzie ten gaz cały czas drożeje, przypominam, ale nie chce mi się tego liczyć, płaciłem około trzech tysięcy złotych rocznie. Natomiast w tym momencie, odkąd mam fotowoltaikę, płacę około półtora tysiąca złotych, czyli tutaj już zaoszczędziłem kolejne półtora tysiąca złotych na e, samym e, gazie. Czyli w sumie jesteśmy do przodu już, ja jestem do przodu Ponad cztery tysiące, cztery tysiące trzysta złotych. Czyli jeżeli w roku udało mi się tyle zaoszczędzić, to co mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć, że inwestycja była trafiona. Tylko pamiętajcie o tym, że żeby fotowoltaika dobrze działała, musi być naprawdę dobrze, poprawnie zamontowana. E, tak, żebyście mieli gwarancję tego, że dom się nie spali, na przykład, że nie będzie dach przeciekał, e, że wiatr nie zerwie fotowoltaiki, e, że ona będzie prawidłowo wpięta do instalacji i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj no, wybór, e, myślę, że firmy jest e, jedną z najważniejszych, e, z najważniejszych rzeczy. Tak, słuchajcie, no, cyfry się zgadzają. Także niedługo instalacja się zwróci, a ja zacznę mieć już rzeczywiście czysty, czysty zysk. Natomiast chodźcie, zobaczcie na panele. E, mam full blacki, czyli takie piękne, czarne. E, szczerze powiedziawszy, to zależało mi na tym, żeby były czarne, żeby nie było widać tych e, takich kratek. No i atum mi mm, takie panele dostarczyło. Natomiast słuchajcie, okazuje się też, że one też mają e, o wiele lepszą, e, jak to powiedzieć, ale chyba tą pobieralność słońca, pobieralność światła, żeby lepiej działały. Chyba tak, no bo widzicie, produkuję <laughs> więcej, mimo że dołożyłem urządzeń, niż e, tak naprawdę potrzebuję. Chodźcie, zobaczycie sterownik, jak wygląda. Wiecie, sytuacja jest taka, że jak wchodzimy w jakąś nową sferę i się na niej nie znamy, to chcielibyśmy jak najlepiej być obsłużeni i jak najwięcej się o tym dowiedzieć, tak, żeby komuś można było zaufać. Ja tak robię z klientami, staram się im doradzić, staram się dobrać odpowiednie urządzenie i odpowiednie rzeczy do ich oczekiwań i do ich potrzeb. No i tak też było z Atum Energy. Dla mnie katastrofą to są papiery. Rozmawianie z dostawcą energii no zawsze nie jest łatwe, bo się na tym nie znamy. A tutaj dostałem papierki, kwity, oni wysłali, przesłali, wróciło mi, zaniosłem i po temacie i zaczęło działać. I tak jak e, zamontowali, to tak jest. Przyjechali na przegląd, e, mają e, serwisanci podłączenie online do mojego sterownika, także oni na bieżąco to wszystko sprawdzają, czy jest wszystko w porządku. Także słuchajcie, tyle mam do powiedzenia odnośnie fotowoltaiki. Cyfry się zgadzają. Jeżeli uważacie, że to jest fajna sprawa, no to ja osobiście fotowoltaikę i odnawialne źródła energii szczerze mogę polecić. Tylko pamiętajcie, wybierzcie firmę, z którą nie będziecie mieli problemów, a co za tym idzie, nie będziecie mieli problemów później z instalacją, którą macie zamontowaną. Także tyle stąpania nie po swoim gruncie. Wracam do mojej kochanej pasji, czyli do motoryzacji. Do zobaczenia.